Zostań strażakiem na maniaczku.
Maniacku, zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Będziemy tutaj z chłopakami na treningu robić beep test. Jest łączność? Jest łączność czy nie ma? Jest, tak?
Jest.
Dobra. Aplikacja już przygotowana do odmierzenia czasu. Lecimy dzisiaj beep test, ale nie co dwa, tylko klasyczny. Panowie, jakie macie życiówki w beep teście? Sprawdzamy, sprawdzamy. <laughs> Robimy, robimy sprawdzenie, zobaczymy, jak kolegom pójdzie. Dobra, odpalamy. Dobra, i lecimy. I lecimy. Dzisiaj robimy oficjalne, oficjalne sprawdzenie. Wcześniej robiłem testy yy, podciągania. Karol, kolega w niebieskim, miał dwadzieścia powtórzeń. Ziomeczek Kuba z lewej siłówką <laughs> zmasakrował siedem, ale czysto siłowych, więc jest spoko, bo jak ktoś siłowo robi siedem, jeszcze tutaj widzę potencjał, bo techniki po prostu brakowało, no to można te siedem podkręcić naprawdę przy pomocy kippingu gdzieś do jakichś piętnastu szesnastu powtórzeń, to na miękko, słuchajcie. Myślę, że nawet przy takiej bazie siłowej dwadzieścia powtórzeń jest osiągalne. To co chodzi o podciąganie. A tak polecam beep test dla osób początkujących, beep test co dwa biegać, żeby się nauczyć przede wszystkim techniki biegania, taktyki biegu, tak? W jaki sposób rozdzielać siłę. Tu kluczem do sukcesu jest to, żeby tych odcinków nie przebiegać za szybko, żeby nie marnować energii. To jest jedno. Drugim elementem jest odbijanie się o tutaj już za linią startową, tak? Dobra, ja teraz będę wracał, dopingował chłopaków. Poziom mamy dwa dwa, dwa trzy. Yy, pytacie się, pytacie się o współpracę, pytacie się o treningi personalne. Organizuję kursy, organizuję też treningi. Wszystkie osoby zainteresowane niech piszą do mnie na priv. Odpisuję tak jak tylko mogę. Proszę o wybaczenie, bo naprawdę dużo jest zapytań, więc staram się do każdego odpisać jak tylko, jak tylko znajdę czas. Co chodzi o e-booki, też się pytacie. Trzy rodzaje są e-booków, cztery nawet rodzaje. Yy, przestań marzyć, zacznij działać. Podciąganie, beep test i koperta dla trzech różnych rodzajów naborów. S G S P, S A P S P, czyli aspirantki, C S P S P, aspirantka <laughs> S A P S P, aspirantki w Krakowie, Poznaniu, C S P S P, aspirantka w Częstochowie, S G S P i nabór z ulicy.
No i podciąganie drążek koperta, pod, yy, podciąganie drążek koperta, podciąganie koperta beep test, tak? Te trzy rodzaje są. Yy, co chodzi o rodzaj naboru, to zawartość treningowa jest taka sama we wszystkich, to znaczy podciąganie dla wszystkich trzech rodzajów naborów trzymiesięczne będzie wyglądać tak samo, tylko warstwa, warstwa ta teoretyczna opisuje, czym się służba kandydacka od przygotowawczej, jak tam z punktami przy naborze i tak dalej. To tym się różni, warstwa treningowa jest taka sama. Co chodzi o trzy, trzy rodzaje tych treningów, się pytacie, jak to najlepiej połączyć. Ja polecam, w zależności od tego, ile macie czasu, najpierw sobie zacząć rozbiegówkę z treningiem pod beep test, nauczyć się przede wszystkim ćwiczyć według schematu, biegać w sposób taki jak należy, nie na pałę, nie zarzynać się, ogarnąć, co to jest objętość wyrzutowa serca, jak o nią dbać, to macie tam wszystko ładnie opisane. I na początku treningiem pod beep test się wkoleić, a później dołożyć sobie albo, albo podciąganie, albo kopertę, w czym tam się słabiej czujecie. Treningi między sobą różnią się tak od siebie w tych trzech rodzajach e-booków, że yy, trening pod beep test, można powiedzieć, jest najmniej skomplikowany. To nie znaczy, że nie jest skuteczny czy coś takiego, po prostu ma mniej ćwiczeń, więcej biegania jest. I w skali od jednego do pięciu bym go na trzy określił, a tamte pozostałe podciąganie, podciąganie koperta, to kopertę bym na skalę trudności jednego do pięciu pięć, a podciąganie od jednego do pięciu cztery i pół. Więc tak bym to radził sobie połączyć, żeby na początku się nauczyć już totalnie podstaw, takich jak schemat treningowy, bo to jest podstawą, żeby to wszystko wychodziło. Nie plan treningowy jako taki, mordeczki, nie plan treningowy, bo plan treningowy tak naprawdę ma któreś tam z rzędu znaczenie. Najważniejsze jest obojętnie wokół jakiego pl- planu nabrać umiejętności, tak? I w taki sposób to jest moja dewiza, ja uczę, edukuję, a nie jestem magicznym sprzedawcą jakichś planów treningowych czy zwojów, co jak się otworzy, to przeczyta zaklęcie i nagle będzie się supermanem, to nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby nauczyć młodzież, w jaki sposób ćwiczyć, jak nabrać pokory, co to jest systematyka, co to jest konsekwencja i to, że nie trzeba wyszukanych ćwiczeń, żeby się nauczyć, żeby, żeby, żeby zaliczyć nabór, żeby dostać się do straży. Wręcz przeciwnie, mała liczba ćwiczeń doprowadzana do perfekcji i o to chodzi. I taka jest moja dewiza, jak tam chłopakom idzie? pięć, sześć. Dobra, idę jakieś sto razy porobić. Piąty, siódmy. Zobaczymy jak to.
Ciągnął. Mam inne informacje, będzie na YouTubie, będzie na Facebooku, to sobie zobaczycie, ale tutaj ziomeczek dobrze ciśnie, dobrze ciśnie, dobrze ciśnie. Ile? siedem sześć. siedem sześć, siedem sześć, pierwszy. Który mamy poziom? osiem sześć. Dobra, słuchajcie, no dawajcie jakieś pytanka sportowe. Jesteśmy na żywo, ćwiczymy, ćwiczymy beep test. Który? siedem, siedem. siedem, siedem. Siema, siema, pozdrawiam kolegę. Dobra, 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 jestem, jestem, bo się podjarałem i ten. Yy, <laughs> Słuchajcie, sprawa wygląda tak, już tu będę kończył. Zrobiliśmy sobie beep test, pioneczka, panowie. Dzięki. Pioneczka, kończymy. Tutaj kolega dzisiaj dwadzieścia powtórzeń na drążku. W bipie zrobiliśmy jedenaście jeden, test zrobiliśmy, więc za bipa było tam sześćdziesiąt punktów, sześćdziesiąt dziewięć za podciąganie, zostaje trzydzieści sześć, więc dwadzieścia cztery trzydzieści i byłby zaliczony, zaliczony nabór, mordeczko, elegancko. Trening wchodzi, wchodzi, wchodzi wszystko. Z główką pracujemy. Kończę. Ciao, pa. Chodzony. Tiriri, tiriri, ho, ho, chodzony. Pięknie. Pięknie. Kończę, ciao. Kogo witam, kogo goszczę. A teraz zapraszam na trening biegowy. Biegamy w rytm, biegamy w tempo. Na stałym, na stałym tętnie. I na stałym tempie oczywiście. Dobra, patrzę co tam w grupie.
Jeśli chcesz, żebym Ciebie przygotował do naboru, napisz do mnie na priv. Tak jak na przykład tutaj przy jednym uderzeniu. Start!
Zostań strażakiem namaniaczku.
Być ofiarnym i mężnym.